Zakład karny zupełnie nie kojarzy się z miejscem, w którym może panować świąteczna atmosfera. A jednak nawet za murami są ludzie, którzy tęsknią za domem i najbliższymi. W sieradzkim zakładzie karnym 40 osadzonych spotkało się z rodzinami i członkami Stowarzyszenia Poplon z Wielunia.
Na samym początku pragnę wszystkich powitać i serdecznie pozdrowić tutaj na terenie zakładu karnego w Sieradzu więźniów, którzy należą do grupy Poplon, wszystkich wychowawców, pracowników administracji naszego zakładu karnego i rodziny, które przybyły tutaj do swoich bliskich, aby razem z nimi tutaj na tej mszy świętej modlić się i prosić Wszechmogącego Boga o potrzebne łaski.
Tego typu spotkania mają na celu pewne wspólne wsparcie się nawzajem osadzonych, którzy mają problem z uzależnieniem, a także wsparcie ich poprzez osoby z zewnątrz. Grupa Poplon systematycznie organizuje tego rodzaju spotkania.
Pewno się czasem dziwią, a po co oni tu jeżdżą. Ja sama nie wiem też czemu, ale myślę, że daje tym stronom nam i im coś takiego, czego się nie da zmierzyć, nie da się powiedzieć, nie da się tego przekazać. Poczuje się dopiero, gdy się tutaj po prostu jest.
Członkowie stowarzyszenia starają się wspierać osadzonych przede wszystkim w walce z uzależnieniem. To najpoważniejszy problem, który daje o sobie znać po opuszczeniu zakładu karnego. Jan przekonał się o tym na własnej skórze.
Gdy przed samym wyjściem 2-3 dni tak sobie pięknie życie układałem, jak to będzie pięknie, jak nie będę pił, jak znajdę sobie pracę, powrócę do społeczeństwa, będę funkcjonował wśród tego społeczeństwa. No ale no niestety, zaraz po opuszczeniu zakładu moje pierwsze kroki to właśnie były tam, gdzie alkohol, gdzie mogłem się napić.
Można tego uniknąć, potrzebne jest jednak wsparcie. Dlatego spotkania w zakładzie karnym są takie ważne. Osadzeni dowiadują się, jak poradzić sobie w trudnej sytuacji.
Pomagają nam psychicznie przede wszystkim przetrwać nam w tym miejscu. Dzięki temu właśnie, że oni, te osoby, które wyszły na wolność, odsiedziały swoje tutaj, tam się poustawiały po prostu i dają nam tą nadzieję, że my też Jak wyjdziemy, że możemy wrócić do społeczeństwa, normalnie żyć, żeby ludzie nie spostrzegali nas po prostu w tym szarym świetle, jakim było przed naszym przyjściem do zakładu.
Najważniejsze jest jednak to, by na człowieka wychodzącego często po kilkunastu latach na wolność czekali bliscy. Dla rodziny sytuacja jest bardzo trudna. Muszą poradzić sobie nie tylko z rozłąką, ale często też z brakiem akceptacji społecznej. Takie spotkania jak to w sieradzkim zakładzie karnym pomagają wszystkim. Osadzeni wiedzą, że ktoś na nich czeka i mogą liczyć na wsparcie, by nie wrócić za kraty.